Posiadłość pod Grodkowem była jedną z najbardziej okazałych na Śląsku. Rezydencja wzbudza zainteresowanie nie tylko ze względu na architekturę, ale też ciekawą historię.
Kryje historię właśnie Joanny Gryczik von Schomberg-Godula, pani na Kopicach, ale także potentatki finansowej po Karolu Goduli. Powiedzmy, pałac przeżył swój renesans, rozbudowę właśnie dzięki jej majątkowi, bo była czwartą najbogatszą kobietą Europy, więc ona wniosła do Kopic ogromny majątek.
To wyjątkowy pałac, bo otoczony kompleksem parkowym z licznymi oczkami wodnymi. Życie tętniło tutaj przez cały rok. Dawni mieszkańcy oraz goście spędzali czas na spacerach czy wycieczkach konnych, były też tenisowe korty. Miejsce idealne na ucieczkę z przemysłowego Śląska. Teraz za bramy można wejść jedynie z przewodnikiem.
Wcześniej byliśmy tylko tak zobaczyć park. Była okazja zobaczyć, więc byliśmy pooglądać sobie to, jak to wygląda jeszcze od środka.
No i jak wrażenia z tego zwiedzania?
No, niesamowite.
Pałac robi niesamowite wrażenie. Pierwszy raz byliśmy, wcześniej nie było, nie było takiej okazji. Pozostaje mieć tylko nadzieję, że pałac zostanie odbudowany i że będzie cieszył oko tak, jak kiedyś cieszył.
Wielkość tego pałacu. Wielkość po prostu i widać, jak to kiedyś musiało być pięknie i wspaniale wyglądało.
Hrabina Joanna Schaffgotsch spoczywa w mauzoleum przy kościele parafialnym w Kopicach. Znana jest również z tego, że wraz z mężem wspierała potrzebujących, w tym pracowników kopalni i hut, którymi zarządzali.
Budowała mieszkania dla pracowników, dbała o ten socjalny wymiar swoich pracowników, fabryk, hut i tak dalej, więc to, to na tamte czasy to taka ona była prekursorką tego wszystkiego, nie? I to myślę, że to się też wpisało w tą historię.
Sam pałac w Kopicach jest obecnie w prywatnych rękach. Nowy właściciel prowadzi tu prace renowacyjne. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.